Dzień dobry, witam serdecznie. Paweł Śliwa. Ostatnie spotkanie w tym tygodniu, jeżeli chodzi o bieżącą analizę techniczną. Oczywiście kontynuujemy w przyszłym tygodniu, tu się nic nie zmienia. Też woli informacji powoli przygotowujemy też taką część edukacyjną. Spotkania one będą w miesiącu kwietniu realizowane w późnych godzinach popołudniowych, ale to stosowną informację będę starał się Państwu przekazać. Ona też będzie pewnie dystrybuowana innymi kanałami. Dobrze, euro-dolar. Mamy wybicie 1,0860, 1,0930 to jest kolejna linia, która by mnie interesowała jako punkt zwrotny. No i widać, że mamy tutaj taki podwójny, malutki szczycik. Ja go na razie narysuję w takiej wersji mini na interwale godzinowym. No ale oczywiście można tą perspektywę rozszerzyć też i o szczyt z 23 marca. W obu przypadkach ma to oczywiście różne konotacje, bo w przypadku numer 1 no to oczywiście mówimy o linii szyi w okolicach 1,09, zaś w przypadku tym dużo szerszym, no to sięgamy po dołek 1,07 niemal jako punkt, który dopiero pozwoli spojrzeć gdzieś tam odważniej na południe. Czy tak będzie? No zobaczymy. Na razie mamy ten podwójny szczyt. Notowania wróciły do początku tego tąpnięcia z 23 marca, więc historia się może powtórzyć. Pytanie tylko w jakiej skali, w jakim tempie, no bo jeżeli podaż wtedy bardzo szybko cofnęła się do pomarańczowej strefy, nawet ją naruszając 1,0750, no to tym razem może być też podobnie. Czy w tamtą stronę? No zobaczymy. Ja spoglądam też na wyższe interwały, między innymi na tygodniowe. No i tam to nie wygląda aż tak mocno ciekawie, no bo to podejście pod te wysokie wartości rzeczywiście może albo nam wyciągnąć w bok ruch boczny, więc wtedy wyciągnąć w bok ten ruch ceny, czyli notowania ugrzęzną pomiędzy 1,10 a 1,05 i tak to może trwać w kolejnych tygodniach. No ale tutaj potrzeba trochę więcej informacji, bo na razie jesteśmy w tych szczytowych obszarach. Wskaźniki. No RSI się tutaj nie popisał, czy nie zdążył dotrzeć do strefy 70 punktów, żeby potwierdzić potencjalną zmianę kierunków na wykresie dziennym. Na wykresie godzinowym już bardziej tak, więc ma to swoje uzasadnienie, ale też trzeba mieć świadomość, że oczywiście, że im niższy interwał analizujemy, tym też konsekwencje wynikające, czyli w tym przypadku przecena wspólnej waluty europejska będzie po prostu krótsza, bo wnioski z niej płynące, czyli nie możemy sobie pozwolić, żeby z H4 w tej chwili powiedzieć, że notowania dotrą do 1,05. To troszeczkę za daleko by było, jeżeli chodzi o sięganie jako punkt docelowy, więc na razie musimy koncentrować się po pierwsze na 1,0860, potem mamy 1,08, potem 1,0750, czyli są kolejne przeszkody dla podaży. Funt brytyjski ma się Całkiem nieźle, chociaż ja bym tego tak nie stwierdził, bo jeżeli spojrzymy na wykresy godzinowe, to tak, to oczywiście można pociągnąć linię po dołkach i mamy informację, że funt się umacnia systematycznie od 1,18 do 1,24, tam mniej więcej 30. Mamy serię wyższych szczytów i wyższych dołków, gdzie po drodze między innymi 1,20, 1,80 zapracował dość mocno na miano takiego ważnego punktu z perspektywy H1. No ale jeżeli przełączymy się na przykład na wykres tygodniowy, no to widać, że już jest trzecia próba przełamania 1,24 30. Ja to postaram się przybliżyć, zdaję sobie sprawę, że tu mamy dość dużo markerów cenowych, ale jeżeli się nie uda wyjść powyżej, no to to się oczywiście może zemścić, czyli ten funt może być jednak przeceniany, skoro mamy już 3 razy zatrzymanie w tym miejscu. Najbliższe wsparcie, takie oczywiście, na które warto zwrócić uwagę, to jest niebieska linia 1,20, więc ja ją sobie przeciągam w prawo, szczególnie jeżeli linia poprowadzona po dołkach na wykresie godzinowych zostanie przełamana. To, że jest drogo, to oczywiście informuję o tym RSI w interwale 4-godzinnym na H1C, no troszeczkę zabrakło, żeby móc sięgać w stronę 70 punktów dla tego oscylatora. Tak czy tak, na pewno warto zwrócić większą uwagę na ten instrument, szczególnie w kontekście potencjalnej zmiany sentymentu do funta, czy też po prostu może się okazać, że to dolar będzie w tym razem zyskiwał na wartości. Nowozelandczyk. Rysowałem ostatnio taki kanał wzrostowy, który rozciąga się na przestrzeni ostatnich tygodni. Po drodze mamy 0,6250, 0,62 to są poziomy, które ewidentnie wychodzą nam z wykresu jako miejsca, które warto byłoby tutaj przywołać, gdzie 0,62 to jest oczywiście klasyczne wsparcie długo i średnioterminowe, no ale żeby móc tam spojrzeć, to cena w tej chwili musi zejść poniżej 0,6250, a to nie musi być takie z kolei łatwe do zrealizowania. Także zobaczymy, czy bieżąca świeca 4-godzinna rozbuduje się o kolejną wysokość, czy też tutaj powstanie nam dołek, a tym samym też będziemy mieli próbę pozostania w tym kanale, a nawet może przyspieszenia. No tutaj ja nie będę wróżył z fusów, bo oczywiście to nie jest zadanie łatwe, szczególnie że w tej chwili piję kawę rozpuszczalną, a nie po turecku. No ale mimo wszystko 0,6250 na pewno będę starał się tutaj w jakiś sposób podglądać trochę częściej. Myślę, że w poniedziałek do tego wrócimy. Australijczyk na interwałach 4-godzinnych. No łatwo nie jest, ale geometryczna równość cały czas o sobie nie pozwala zapomnieć. Bieżące tąpnięcie jest właśnie z okolic linii FS100, czyli 0,6730, więc widać, że geometria Może nie tyle działa, ale warto ją po prostu mieć na wykresie w postaci takiego prostego mierzenia kierunkowego. Najbliższe zadanie dla popytu to jest utrzymanie niebieskiej linii 6640, bo żółta już jest przełamana jako lokalna strefa, która mogła chociaż na chwilę zatrzymać spadki. W tej chwili ich wielkość to już jest 60 pipsów, oddala się cena w dość szybkim tempie od linii korekt. Tu zwracam uwagę, że ten swing zaznaczony na czerwono, mimo że on jest bardzo mocno rozciągnięty w czasie, to może być korekta, to będzie lepiej widać na interwale dziennym, a tym samym też po przełamaniu 6640 no nowy dołek jak najbardziej wchodzi tutaj w rachubę. No przynajmniej tak podpowiada mi doświadczenie, że skoro popyt nie był w stanie wytworzyć dotychczas większego swingu niż dotychczas, mam tu na myśli to, co było w połowie lutego, no to powinno to się oczywiście na nich zemścić i podaż dochodzi do głosu. PLN-y robiliśmy wczoraj, więc pora zajrzeć do Kanadyjczyka, który przełamał 1,3670, za to 1,35 to jest poziom, który jest ze mną już od kilku ładnych miesięcy. Raz dołki, raz szczyty, w tym przypadku istnieje spora szansa, że będziemy świadkami tutaj tworzenia się formacji objęcia hossy. Mam tu na myśli bieżącą białą świecę, która już w tej chwili obejmuje wczorajszą czarną. Jeżeli cena zamknięcia by tak się ustabilizowała jak mniej więcej teraz, to moglibyśmy o tym mówić. Niestety jest dość wcześnie, jeszcze wiele godzin do zamknięcia dzisiejszej sesji, więc tu się wiele może pozmieniać. Zarówno na korzyść tworzenia wsparcia 1,35, czyli cena się może oddalić, jak i oczywiście może się zdarzyć tak, że z tego białego korpusu zostanie tylko i wyłącznie górny cień. A to byłoby raczej element, może nie tyle słabości, no bo samo wsparcie by przetrwało. Gorzej by było, gdyby korpus zrobił się czarny i cena close spadłaby poniżej 1,35. Ale zakładam, że 1,3670, czyli żółty obszar, wymaga tutaj przetestowania po przełamaniu w dniu 28. Tam mieliśmy tą serię czarnych świec, która zrobiła nam nowe dołki. USD-CHF. Instrument, który, przypomnę, jesteśmy po bardzo dużym topnięciu z tam poziomu 1,01. Cena dość mocno obsunęła się na południe i tym samym też wyhamowała. To, co się tutaj dzieje, no niełatwo jest opisać na interwale dziennym, a szczególnie godzinowym, więc ja bym posiłkował się raczej tygodniówkami, bo 0,91, 0,9350 to są obszary, które ewidentnie wychodzą z wykresu tygodniowego. Zaznaczone to jest kolorem żółtym i zielonym. Tam po drodze mamy jeszcze 0,92, pewnie 50 trzeba byłoby podciągnąć, jeżeli ktoś patrzy właśnie przy użyciu wykresu tygodniowego. Więc to są te przestrzenie, które no, decydują o tym, co się dzieje na tym instrumencie. Niestety one są dość często przecinane w obrębie poszczególnych sesji i widać też, że dynamika nadal pozostaje dość duża, czyli wysokość, amplituda w obrębie jednej sesji nadal jest jeszcze spora. Trochę ostatnio zmalała, ale mimo wszystko to nie są jeszcze jakieś wartości takie, które Dawały powtarzalne wzorce. Tutaj teraz jest wysoki świeca, potem jest 3 razy mniejsza. No dobra, idziemy w stronę surowców. Ropa tradycyjnie idzie na początek. Ja tylko sprawdzam, jak się miewa moja korekta ABC. Potencjalnie oczywiście korekta ABC, no bo ja wyrwałem fragment rzeczywistości eliotowskiej i próbuję ją zaaplikować na instrumenty surowcowo-towarowe. Na pewno ciekawie wygląda 75 w kontekście zamiany wsparcia, no bo to była dolna podstawa konsolidacji właściwie od listopada do lutego, więc teraz podejście od dołu no daje szansę przyznania się tym, którzy wtedy kupowali kontrakty na ropę, do błędu i w konsekwencji może się okazać, że cena obsunie się albo w stronę 70, albo 64, więc to jest scenariusz, w którym ja się na razie poruszam, albo inaczej nie będę spoglądał do góry, dopóki cena znowu nie wejdzie do konsolidacji poprzednich miesięcy. Ropa Brent. Tutaj podobny kształt, podobne zależności, oczywiście inne ceny. Równość fali A z C w okolicach 79 dolarów za baryłkę. Drugie podejście, czy też wyjście w powyżej żółtej strefy nieudane, więc mamy coś w stylu kształtu podwójnego szczytu. To oczywiście jest ważna informacja zwrotna, że podaż próbuje pilnować tego poziomu, albo każde podejście po stronie kupujących jest spychaniem, zatrzymaniem ceny, spychaniem na niższe wartości. Także jeżeli ten kształt się utrzyma, no to ten scenariusz spadkowy gdzieś tutaj mi chodzi po głowie. Zobaczymy, czy uda się jednym susem zrobić nowy dołek, no bo jeżeli ABC jest korektą, no to impuls musi być dłuższy. Po drodze 75 do przełamania 71 dolarów to są te rzeczy, o których musimy pamiętać. Złoto. Złoto zostawiam. To jest chyba najlepsze podejście. Dwa słowa co najwyżej na jego temat, bo mamy formację trójkąta versus formacja chorągiewki. Pomimo że kształty są bardzo podobne, ale jednak interpretacja jest zupełnie inna, bo w przypadku chorągiewki to klasyka mówi, że to jest krótkoterminowy przystanek w ramach istniejącego trendu, co by oznaczało, że złoto powinno dalej rosnąć w stronę 2070. No dla mnie to się powoli przeciąga w czasie, to już nie jest jedna czy dwie sesje. Wszystko dzieje się w okolicach 1960, a to jest poziom bardzo dużej aktywności, czy też był poziom bardzo dużej aktywności podaży. Więc jeżeli notowania spadną poniżej 1960, no to te wszystkie niższe strefy poniżej górnej zielonej strefy ja będę powoli przywoływał. Przy czym zwracam uwagę, że z poziomu 1960, tak jak patrzę na lewą część wykresu, to obsuwa o 100 dolarów w ciągu jednego, dwóch, trzech dni to nie jest nic nadzwyczajnego. Więc no, musimy czekać. Jeżeli z kolei to jest trójkąt, no to tym bardziej czy wyczekiwania, bo trójkąty mają to do siebie, że cena może wyjść górą albo dołem. 50 na 50 tutaj jest to opisywane w literaturze, więc nie ma co za bardzo gdybać. Za to srebro nam się dalej rozrasta, więc przesuwam siatkę Fibonacciego, właściwie może ją usunę, bo wyszukiwanie na siłę punktu zwrotnego, tak, bo mieliśmy zatrzymanie na 23,30, ale kolejny impuls wzrostowy lokalny wyciągnął to cenę wyżej. Otwiera się przestrzeń w stronę 24,50, 24,60 za uncję. No ale też, to co ciekawe, moja narysowana ukośnie linia no w tej chwili jest dotknięta. No, jeżeli ktoś jest zwolennikiem ukośnych linii, ja się przyznaję, ja nie jestem, ale oczywiście stosuję po to, żebyście Państwo mogli też zobaczyć ten wykres w różnych postaciach, z różną narzędziówką naniesioną na wykres. A czasami rzeczywiście jest to narzędzie, które znacząco ułatwia analizę, więc biorę to pod uwagę z zaznaczeniem oczywiście, że 24,50 jest ciekawszym miejscem na utworzenie szczytu niż na przykład ta ukośna linia, ale jeżeli tu powstanie lokalny punkt zwrotny i do tego jeszcze będą spadki poniżej 23,30, to oczywiście przyznaję się do błędu i zwracam honor górnej czerwonej linii z kanału spadkowego. Kawę robiliśmy ostatnio. Zobaczymy, co się dzieje jeszcze tylko na miedzi. Ten tydzień chyba pozostanie powyżej 8700, więc tutaj jakichś szczególnych zwrotów sytuacji nie będzie, bo to jest poziom, który jest newralgiczny. Ja cały czas pozostaję, przynajmniej w aspekcie technicznym, w założeniu, że ostatnie spadki trwające od połowy stycznia to może być korekta, a tym samym w stronę 9800 mogę spoglądać. To, co nie daje mi spokoju, to oczywiście sama wartość miedzi, bo przypomnę, że to jest bardzo drogi w tej chwili metal. Jeden z droższych, czyli mamy no prawie historyczne szczyty, bo nie pamiętam jak tam kwotowania przed 2004 rokiem, ale 10 tysięcy to jest znacząca wartość. No i jak widać, nie za często i nie za długo notowania miedzi pojawiały, czy też przebywały w tym okresie. Bardzo często zdarzało się tak, że cena w szybkim tempie była sprowadzana tam bliżej 6-7 tysięcy. To jest bardziej newralgiczny, neutralny, może tak nie newralgiczny, neutralny obszar dla tego instrumentu, więc no, obserwuję to 8700, ale jak Państwo widzą, upływają kolejne tygodnie, nawet już miesiące i jak na razie nic się nie dzieje, więc jak cena spadnie poniżej żółtej strefy, no to ten scenariusz podażowy nabierze tu większego tempa i większego znaczenia. Indeksy rozpoczynamy od DAX-a. Cena dotarła do 15 700. Mamy dwa ostatnie dni wzrostowe, dzisiejsza sesja. No jeżeli miałoby to wyglądać tak jak teraz, to bym sugerował, że będziemy mieli powtórkę z zatrzymania na 15 700, a ilość punktów zwrotnych w tym miejscu jest na tyle duża, że warto traktować ten obszar jako opór, nawet nie lokalny, bo jego widać na wykresie tygodniowym. Więc jeżeli nie uda się pokonać tej bariery, no to znowu 15 tysięcy będzie wchodziło w rachubę, może 15 300 jeszcze też będzie tutaj użyteczne. Przypomnę, żeby móc spojrzeć w kierunku nowego szczytu, no to oczywiście 15 700 musi być przełamane. Biorąc pod uwagę wysokość tygodniowej świecy, no to zaryzykowałbym stwierdzenie, że możliwości byków powoli się wyczerpują, bo ona jest mniej więcej takiej samej, jak jeżeli uśrednimy oczywiście wysokość ostatnich świec, to jest mniej więcej tej samej wysokości co poprzednie, tak, które i tak są dość wysokie, czyli żeby móc przełamać 15 700, to ta biała świeca musiałaby być ponadnormatywna, jeżeli chodzi o wysokość. To się zdarza i tutaj są takie przykłady, gdzie w ciągu pojedynczego tygodnia cena potrafiła urosnąć o 1000 punktów. Tu jest jeden przypadek, tu mamy drugi, gdzie mamy też 1000 punktów, a bieżąca wysokość to jest mniej więcej 570-600 punktów. Czyli jesteśmy raczej w górnych zakresach, nie najwyższych, bo najwyższe to jest raczej właśnie w obrębie 1000, ale średnio rzecz ujmując, myślę, że potencjał byków się może wyczerpać na ten tydzień w okolicach 15 700. Jeżeli będzie luka otwarcia w przyszłym tygodniu, czyli przeskoczymy przez 15 700, no to nie pozostaje nic innego jak sięgać w stronę 16 300. Jeżeli byki, czy też właściwie niedźwiedzie się obudzą przez ten weekend, może jeszcze dzisiaj, czyli powstanie nam lokalny szczyt w tej górnej niebieskiej strefie, no to będziemy mieli o czym dyskutować, jeżeli chodzi o kierunek południowy. Nasdaq. 12 900. Na wykresie dziennym ewidentnie przełamanie, więc dobry sentyment do spółek technologicznych tutaj ewidentnie się pojawia, więc wzrostowe scenariusze bierzemy coraz bardziej pod uwagę. Temat oczywiście, o którym ja nie wspominam, a raczej dotyczy fundamentów, no to oczywiście tematem przewodnim są spółki AI, czyli sztucznej inteligencji, jak zwał, tak zwał. No, czy to jest sztuczna inteligencja i czy to jest inteligencja, to oczywiście możemy sobie podyskutować raczej w innych okolicznościach, ja w to nie wchodzę. Jeżeli rzeczywiście na te spółki jest moda i to będzie kolejny element zainteresowania inwestorów, to rzeczywiście Nasdaq może dość mocno na tym zyskać. Jeżeli cena utrzyma się powyżej 12 900, no to mamy nawet nie 13 500, raczej już 14 tysięcy jako szczyt, chociaż nie, na 13 500 tutaj też widzę przynajmniej 2-3 punkty takie, które mogłyby zatrzymać, ale no oczywiście w pierwszej kolejności wtedy należałoby co założyć, że będziemy mieli do czynienia z korektą, czyli powrót w stronę 12 900 wchodziłby w rachubę i to byłoby zdrowe zachowanie dla trendu wzrostowego. RSI wysoko, ale jeszcze nie na tyle, żeby cena przestała rosnąć, jak wyjdzie powyżej 70 punktów, no to pojawi się rzeczywiście realny problem. Na przykład, jeżeli byłaby sytuacja, że cena jest na 13 500 albo 14 tysięcy i RSI ma 72, 3, 4, 5 punktów, no to wtedy doszukiwałoby się już dużo mocniej punktu zwrotnego. W tej chwili raczej mamy przełamanie, więc jeżeli cena w tym tygodniu się utrzyma powyżej 12 900, no to można powoli patrzeć na północ. Jeżeli się wszystko zawali poniżej 12 900, no to będzie słabo, no bo to będzie klasyczna pułapka bessy, tak, czyli zapowiedź jakiegoś większego tąpnięcia, no bo po zrobieniu zdobycia nowego terytorium powinno się go utrzymać, a jeżeli się to nie uda, no to jest to element słabości. Co robi Dow Jones, czyli spółki starej daty? 33 200, testowane od dołu po raz kolejny. Zwracam uwagę, że to jest przestrzeń, która tu zaznaczona na żółto, w której aktywność niedźwiedzi była dość duża. Więc jeżeli mamy do czynienia z ruchem korekcyjnym, czyli całe te wzrosty dość mocno poszatkowane od połowy lipca są korektą, no to 33 200 są ciekawą przestrzenią, żeby spróbować doszukać się do punktu zwrotnego. No, na razie jest trochę za wcześnie, bo lokalnie tutaj jeszcze nic takiego się szczególnego nie dzieje. Aktywność niedźwiedzi raczej mała, bo te czarne świece są raczej tej samej wysokości co białe, które spowodowały dojście do tej górnej zielonej strefy, więc no nic szczególnego tu jeszcze bym się nie doszukiwał, ale warto o tym poziomie na pewno pamiętać. S&P 500, wykres dzienny, do przełamania górnego ograniczenia, czyli 4150 jeszcze daleko. Na razie widzę, że walka trwa na takim lokalnym poziomie, który ja zaznaczyłem tu na zielono, czyli w okolicach 4070. Formalnie wczoraj cena wyszła powyżej, no ale to nie jest jeszcze jakiś hura optymizm, który by wskazywał, że to wszystko zostało przełamane. Zresztą nawet jak będzie, no to i tak, i tak mamy dwie żółte strefy, które ograniczają ten ruch ceny i widać, że dopóki notowania nie wyjdą poza ten zakres, no to ja będę używał słowa w postaci trendu bocznego, konsolidacji. Może trochę odważniej można byłoby mówić o jakiejś akumulacji, aczkolwiek no do tego to musielibyśmy sięgnąć po słupki wolumenowe, a potwierdzeniem tak naprawdę tego to byłoby wyjście powyżej 4150 już tak mocno agresywnie. Na razie tego nie ma, więc idziemy w stronę ruchu bocznego. Rzuciłem okiem dzisiaj jeszcze na rynek chiński, na indeks China, ponieważ tam było zatrzymanie na 38,2 i mamy już trzeci szczyt na 7750, potem mamy cofnięcie do 6600 i z tego momentu notowania chińskiego indeksu, kontraktów na chiński indeks zaczęły rosnąć. Więc ja już położyłem tutaj trzy literki RGR, odwrócone oczywiście, No, nie będzie łatwo stwierdzić, czy to R będzie w okolicach 6600, czy raczej w okolicach 6000, czyli pomarańczowa strefa nie będzie tu jeszcze testowana, co wynika z zatrzymania albo wyhamowania ostatnich wzrostów w okolicach 7060. Jest to lokalny opór, który może w tej chwili zepchnąć notowania chińskiej giełdy w stronę 6600. No, tam się dowiemy, tak czy tak. Kształt powoli zmiany sentymentu się rysuje, mamy przełamaną spadkową linię trendu, no ale żeby móc odważniej spojrzeć na północ, to według klasyki gatunku trzeba poczekać na przełamanie linii szyi z formacji odwróconego RGR-a, czyli 7750. Wtedy rzeczywiście będziemy sięgali po te wysokie wartości. Na razie no według mnie walka trwa, jeżeli chodzi o zmianę tego sentymentu i jego trwałość. No dobrze, tyle co ja przygotowałem. No i ostrzeżenie o ryzyku. Ja zapraszam oczywiście na przyszły tydzień. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.